Hej wszyscy! Dzisiaj mamy wyzwanie związane z tworzeniem z papieru. Kto dostanie które pudełko? Kamień, papier, nożyczki. Raz, dwa, trzy. A! Hurra, jest moja! Raz, dwa, trzy. Karton tutaj. Cóż, mam papier toaletowy i serwetki. Pierwsza runda wyzwania. Papierowa moda. Biorę koronkową serwetkę. Złóż na pół. I wytnij otwór. A teraz plisy. Mam cztery elementy. Pora zacząć szyć sukienkę. Potrzebuję małego słoiczka wody i pędzla. Dźgam serwetkę. Moje palce pomagają mi z detalami. Ostrożnie oderwij nadmiar. Teraz muszę to tylko wysuszyć suszarką do włosów. Voila! Przymocuję falbanki do spódnicy. Im bardziej puszyste, tym lepiej. Serce na gorsecie. Bufiaste rękawy. Hmm, brakuje paska. A oto moja mała lalka Lacey, cała wystrojona. Woohoo! Jestem papierową baleriną.
Yay!
O, zupełnie oszałamiające. Jak się mają moje dziewczyny? A oto Penny. Ej, co jest pod beretem? Ups, muszę to naprawić. Zobaczmy, co tu mamy. Nie, nie. Uuu, kolorowy papier. Wybieram pastelowe odcienie. Przepuszczę go przez niszczarkę. To ulga w stresie. Teraz mam kilka pasków papieru. Czas je zwinąć. Uno momento! Przyklejam je do głowy i obracam. Mieszanie kolorów na bieżąco. Wow, nowe włosy Penny wyglądają wspaniale. Załóżmy jej z powrotem beret. Dziękuję, jestem teraz ładniutka. Muszę przygotować się na ważne spotkanie. Rozgość się.
Okay.
Dodajmy trochę szminki. Trochę eyelinera. Jakie perfumy chcesz?
Hmm.
A, te. Hmm, wspaniale pachną. Odrobinkę. Ostatnia poprawka. Trochę fryzury. Wow, jestem gotowa do podbicia świata. Zajrzyjmy do naszego trzeciego pudełka. Oto nasza piękność, Piper. Odpocznij tutaj.
Mam tutaj. Tu bez tektury falistej. Wow, kolorowy karton. Doskonale, ale kolorowy. Co by zrobić? Hmm. O tak, Piper nie ma butów. Nadszedł czas, by to naprawić. Potrzebuję ołówka i pomocy lalki. Obrysuję jej stopę. Chcę grube platformy. Idealnie. Złóż papier i przetnij. A oto nasz wyrób. Jedna strona skręca się do wewnątrz po podstawie, a druga wokół stopy. Musimy to przykleić. Zamknijmy górę i dół. Przyklejam trochę tektury do podeszwy. Po zaschnięciu kleju przycinam krawędzie. Zrobię wkładkę w ten sam sposób. Wow, już widzę, że będą fantastyczne! Pasują jak marzenie. Ale jak w nich chodzić? Muszę dodać jeszcze paski. Nałożę je na wierzch. Hmm, nadal czegoś brakuje. O, paski na kostce sprawiają, że będą jeszcze fajniejsze. Tekturowe buty to spełnienie marzeń. Są takie słodkie i wygodne. Piper jest gotowa na roka. Dzięki, LaLiLu. Czekaj, zapomniałam czegoś. Co? Torebki. A, biorę kawałek marszczonej tektury. Wytnij kształty. Trochę kleju na gorąco. I poskładaj elementy razem. Oto podstawa. Ale żadna torba nie jest kompletna bez uchwytów. Wybieram stylowe uchwyty na pierścienie. Przyklej po bokach. Wygląda niesamowicie. Ale czekaj, każda modna torba potrzebuje breloczka. Wycięłam mini labubu z papieru. Czas zalaminować. Kładę labubu na silikonowej foremce. Teraz używam przezroczystego gorącego kleju. Dociskam drugą formą. Niech wyschnie. Oto rezultat. Odetnij nadmiar. Wow. Ten labubu wygląda jak prawdziwy. Zakładam pasek i wieszam na torbie. To dla ciebie, Piper. O, słodkie! Ten strój jest super. Będę najbardziej stylową lalką w historii. Trzy papierowe wyglądy są gotowe. I wygrywa sukienka Lacey. A teraz meble z papieru. Czy wiesz, że można zrobić prawdziwą sofę z papieru? Zobaczmy jak. Wytnij nożyczkami. Potrzebuję w sumie czterech kawałków. Przyklejam cienki pasek taśmą. To dodaje objętości. Wypełniam bok materiałem wypełniającym. Teraz mamy miękką stronę. Zrobiłam dwa takie elementy, plus siedzenie i oparcie. Tada! Czas złożyć.
To jest niesamowite. Ale potrzebuję poduszek. Wycięłam dwa podobne kwadraty. Sklej ze sobą trzy strony, pozostawiając jedną otwartą. Włóż wypełnienie. Uwielbiam to. Zrobiłam trzy. Tada! Penny pokocha nową sofę. Wow, zawsze o tym marzyłam. Rozgość się.
Yay!
Mmm, mięciutka i wygodna. Jak chmurka.
Woohoo!
Penny jest zachwycona. Woohoo! Mogę podskakiwać jak na trampolinie. Chciałabym pooglądać telewizję, ale mam pomysł. Mogę pożyczyć telewizor? Penny, proszę bardzo.
Wow!
Wielkie dzięki, jesteś naj. Penny relaksuje się na swojej kanapie, oglądając ulubiony program. A dla Lacey zrobię dywan. Odrywam trochę papieru. Zagnę go wzdłuż, aż będzie cienkim paskiem. Wytnij frędzle maleńkimi nożyczkami. Potem zwijamy w spiralę. Dodaj warstwy, aż będą odpowiedniego rozmiaru. Teraz pozwól, że pokażę Ci fajny trik ze skittelsami na dywan. Kładę je na talerzu, dodaję wody. Wow! Zanurzam dywan! Spójrz, jak fajnie wyszło. Lacey pokocha moją kreatywność. Wow, ale kolorowe! I miękkie, i puszyste. Dorzucę kilka poduszek. Teraz jest idealnie do relaksu i czytania. Kot Penny dołącza do imprezy. On też uwielbia ten dywan. Aha, zabawa z futrzakiem jest najlepsza. Jesteś miękki, ale dywan jest bardziej. Co teraz? Najpierw wycinam blat. Teraz przygotowujemy brzegi. Przyklejam je z trzech stron. Nogi wykonane z marszczonej tektury. Dołączam wszystkie cztery. I tak po prostu mamy wspaniały stół. Użyję stojaka jako szablonu do lustra. Obrysowuję ołówkiem. Voila! Okrąg z szarego papieru. Pora złożyć to w całość. Dekoruję tekturowymi paskami. Dodaję kilka uchwytów. Ale czekaj, potrzebuję świateł. Biorę dziurkacz i trochę pomarańczowego kartonu. Ciach, ciach. Doskonale! Dodam trochę blasku żółtym markerem. A oto wygodna pufa. Nie mogę się doczekać, by pokazać Piper. Wow, czy to wszystko dla mnie?
Yes! Woohoo!
Gdzie moje kosmetyki?
Huh?
Przygotowałam paletę cieni, róż, szczotkę do włosów, pędzle do makijażu, szminkę i oczywiście twoje ulubione perfumy. Jejku, ile rzeczy! Czy zrobisz mój makijaż? Oczywiście. Jaki kolor? Różowy.
Trochę cienia do powiek? Dziękuję, to urocze. Odrobina różu. Te policzki błyszczą. A co z ustami?
Huh?
Nie martw się, nie zapomniałam. Tylko trzeba uczesać włosy. Czuję się przepiękna. Perfumy dopełnią wygląd. Wyglądam i czuję się niesamowicie. Taki słodziak to niewiarygodne. Spełnienie marzeń. Mój własny kącik kosmetyczny, super! Runda druga zakończona. Wygrywa papierowa sofa Penny. Pora na ostatnie wyzwanie. Papierowe gadżety. Składam jeden w mały kwadrat. Wytnij wzdłuż fałd. Wlewam klej do pojemnika. Dodaję trochę wody i brokat. Powlekam formę i zaczynam nakładać warstwy na elementy. Jedną warstwę naraz. To prawdziwe papier maché. Ta metoda ma prawie dwa tysiące lat. Uwierzysz w to? Wystarczy wysuszyć suszarką do włosów. Doskonale! Zrobiłam dwie muszelki. Przycinam tył. Wyjmuję szablon. Elementy są twarde i idealnie utrzymują swój kształt. Przecinam pasek serwetki, podłączam do słuchawek i wyginam. Stylowe słuchawki są gotowe.
Thanks!
Wow, są takie wygodne i stylowe. Odtwórz listę odtwarzania. Wybieramy ulubioną piosenkę. Oczywiście jest to Huntrix.
Woohoo!
Zatańczmy razem, hurra! Piper chce być kreatywna. Potrzebuje tableta. To chyba będzie dobre. Używam kartki jako szablonu i obrysowuję ołówkiem. Potrzebuję dwóch elementów. Narysuję słodkie małe uszy na jednym. Już wszystko wycięłam. Wzmocnię tył grubszą tekturą. Najważniejsze to dobrze nałożyć klej. Moje ulubione markery. Rysuję jasne plamy. Czerwone, żółte, pomarańczowe, zielone. Wypełnię wszystkimi kolorami tęczy. Tak! Panel przedni będzie żółty. Rysuję twarz. Zmieniła się w uroczego króliczka. Teraz potrzebuję torebki strunowej, niebieskiej farby akrylowej i kremu do rąk. Wyciskam farbę i dodaję krem. Dokładnie mieszam. Umieszczam ekran na podstawie i owijam wokół krawędzi. Zamontuj przedni panel. Oto tablet, który zrobiłam.
Technologia. Piper, to dla ciebie.
Thanks.
Ojej, co to jest? Możesz na nim rysować. Zrobiłam dla ciebie małe serduszko. O, chcę spróbować. Proszę bardzo, będziesz w tym świetna. O, ale fajnie. Hej, Piper, narysujesz mnie? Oczywiście, zróbmy to.
Woohoo!
Rozpoczyna się proces twórczy. Dobra, właśnie tak. Gotowa? Tada! Myślę, że wygląda jak ty. Super, ale jesteś utalentowana. Prawdziwa artystka. Dzięki, naprawdę się starałam. Czas odwiedzić Penny. Zrobię jej laptopa. Biorę arkusz kolorowego papieru i oznaczam linijką. Rysuję cztery prostokąty. Będą to zewnętrzne i wewnętrzne części laptopa. Przyciemniam ekran. Teraz potrzebuję taśmy. Zakrywam każdy kawałek. Wytnij wszystko schludnie. Przymocowuję poszycie wewnętrzne i zewnętrzne, zostawiając małą szczelinę. Dodaj trochę miękkiego wypełnienia. Obie połowy są gotowe. Skleję je razem. Ten gadżet uszczęśliwi Penny. Ciekawe, co na nim napiszę.
Thanks.
Hurra! Teraz mogę wygodnie odrabiać lekcje. Nauka jest super. Pisanie na tym jest bardzo odstresowujące. Ale fajnie.
Woohoo!
Kto wygrał tę rundę? Nagroda trafia do tekturowego tabletu Piper.
Yay!
Skomentuj poniżej, który materiał twoim zdaniem wykonał najlepsze arcydzieło. Wygrywa ten, kto skomentuje najwięcej. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!